No na pewno nie mogę być zadowolony, bo przegraliśmy bardzo ważny mecz. Mecz, można powiedzieć, o 6 punktów z Polonią Warszawa. Nie jestem zadowolony też do końca z gry, szczególnie w pierwszej połowie nie graliśmy tego, co chcieliśmy grać. Natomiast okoliczności, jakie towarzyszyły temu meczowi, no też jakby po części, nie wiem, czy można powiedzieć, usprawiedliwiają, ale jakby ciężko do mnie to dociera. Kolejny raz rozpoczynamy mecz i zaraz na początku musimy dokonywać zmiany. W przerwie w zasadzie powinienem dokonać dwóch kolejnych zmian. Później początek drugiej połowy czerwona kartka, więc to wszystko jakby wywróciło się do góry nogami i ciężko nam było grać tą naszą piłkę. Cóż, no tak jak powiedziałem, nie jestem zadowolony z tej porażki, ale wiele razy to powtarzałem. Dobrze, fajnie jest być trenerem Wisły, kiedy wygrywa się mecze. Trzeba też przyjąć na siebie to, kiedy ten mecz się przegrało i trzeba z tym jakoś żyć. Znaczy z Draganem tak, ja mam informację, że on tam odzyskał już przytomność i było wszystko ok, ale tam wstrząśnienie mózgu ma rozciętą gdzieś tam policzek od wewnątrz chyba i z tego, co do tej pory usłyszałem, powinien zostać gdzieś tam na obserwacji. On chciał koniecznie na własne życzenie się wypisać ze szpitala, ale tyle mam informacji na tą chwilę. Natomiast jeśli chodzi o te zmiany, zaraz po ostatnim gwizdku po pierwszej połowie Michael Lamey poprosił o zmianę, ponieważ nie mógł na 100% grać, bo ciągnął go mięsień dwugłowy i problem z przywodzicielem miał tak samo bardzo poważny Marko Jovanović. No cóż, wyszło tak jak wyszło, musieliśmy grać Gervasio jako lewym obrońcą i Kirmem jako prawym.
Mecz bardzo dramatyczny, bo rzeczywiście to, co się działo w tym meczu, sytuacje takie sportowe, pozasportowe, no trochę bym powiedział, adrenalinę podniosły. Przykra kontuzja Palicza, czerwona kartka Bunozy, później Sadloka, dużo nerwówki, ale cieszę się, że graliśmy do końca konsekwentnie swoje. Wykorzystaliśmy tą przewagę i wracamy bogatsi o 3 punkty. W naszej sytuacji te 3 punkty są naprawdę bardzo, bardzo potrzebne, bardzo wręcz zbawienne, bo można powiedzieć, że wsiedliśmy do tego wagonu, który goni uciekającą dwójkę. A co będzie na wiosnę, zobaczymy. Bardzo się cieszymy z tych 3 punktów, bo na Wiśle nie wygrywa się co dzień. Ostatnio do Wisły mamy jakiegoś farta, no oby ten fart trwał dalej.